Ok, tym razem praca w plenerze. Tu widzicie trochę drewna i z tego ma powstać pergola. Na początek biorę się za podział drewna, bo tu widzę słupy, poprzeczki, belki nośne. Także wszystko po kolei muszę podzielić i będę się brał za przygotowanie słupów. Już mam wszystko przygotowane, materiał podzielony i zaczynam od słupów. Chcę wciąć się na grubość belki w słup. I tu już zacząłem robić pierwsze próby, żeby wciąć się na 5 cm, ale jednak się zmienię to i wetnę się na 4 cm. Tak, żeby centymetr wystawał sobie poza słup. Teraz spróbuję przymocować podstawę słupa. Tu mam nawiercone zegary kompozytowe, takie kawałki. No i w ten sposób podstawa gotowa. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek będzie słychać, ale słupy mam pozacinane. 3, 4, 5, 6, 7 słupów. Teraz nie wiem, czy to widać, Ale słupy frontowe zacięte są z tą wypustką tylko 6 cm. Ze względu na to, że tutaj przyjdzie poprzeczka, która też będzie zacięta na 6 cm, co łącznie da nam 12, ponieważ tu nasunie się właśnie belka 12 cm. To będzie tak wielokrotnie pozakładane, żeby wzmocnić. Tu z kolei mamy ładnie 12 cm zacięte, to jest belka tylna. Tu się będą mijały tylko dwie dwunastki. Dlaczego to jest zrobione w ten sposób? I teraz tak, kolejna rzecz. To chcę właśnie sobie przyciąć krótsze boki. Już obliczyłem ich długość. Teraz je sobie dotnę. Ok, tu już nie pokazywałem dużo cięcia, bo to nie ma za specjalnie sensu. Tu są takie długie, prawie 4-metrowe deski. I tu jest czoło tych desek. Czyli jak będziemy patrzeć na pergolę z frontu, no to właśnie to będziemy widzieć. Ma kąt 56 stopni. Dlaczego taki? Bo no akurat taki chciałem. 60 był za długi, delikatnie skróciłem, jest 56. Teraz już tylko... Aha, tam jeszcze gdzieś dociąłem wszystkie podstawki, dociąłem. Tam za drabiną są zastrzały 80. No i w sumie tyle. Teraz jeszcze tylko z długości muszę dociąć parę desek. Dokładnie 3 belki. I będzie można zacząć to wszystko składać. Ok, i to jest belka tylna z przodu, zacięta w odpowiedni sposób, tak żeby pasowało do słupa.
Słowem podsumowania. Ten filmik ma być tylko inspiracją dla Waszych własnych budowli, konstrukcji. Natomiast to nie jest instruktaż. No i teraz najważniejsze, czy to coś daje. W tym momencie stoję na pełnym słońcu. Jest parę minut po 12. Grzeje niemiłosiernie. Teraz wejdę sobie pod pergolę. I pomimo tego, że tu nie ma pełnego zacienienia, pomimo tego, że słońce pada, zresztą widać po cieniu, jak jest kryte, jak pada słońce, jak pada cień, to zdecydowanie czuć nie to, że delikatny chłód, natomiast brak jest tego żaru, które jest Dwa kroki dalej. Tu jak widzicie są dwie belki 5 na 12 cm, z tego względu, że nie ma nogi po środku, więc to musiało być stabilniejsze. Z tyłu jest tylko jedna. Jeżeli chodzi o sam montaż, kątowniki jak najbardziej, żeby wypionować deskę, żeby sprawić, żeby nadać jej stabilności, ale tu na górze są jeszcze wkręty ciesielskie, 20 cm długości, także ona przechodzi 14 przez całą dechę pionową i jakieś 6 cm w głąb. Jeśli chodzi o te górne poprzeczki, one są montowane na połączenia kieszeniowe. Tu jeszcze widać, to jeszcze będzie później malowane, tego już nie będę nagrywał. Te deski ażurowe, nazwijmy to, są przykręcane na połączenia kieszeniowe wkrętami 5 cm długości. Także tu naprawdę mocno to siedzi. Jeśli chodzi o samo łączenie, tu z tyłu też są po dwa połączenia kieszeniowe. Tu jak się dobrze przyjrzycie, to widać, że łączenia są naprzemiennie. Raz na tej belce, raz na tej. Deski są 2,94 i 180. Te całe ażury. Jest to zrobione celowo naprzemiennie, żeby wzmocnić całość. I to tyle. Ja jestem zadowolony. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania oraz udostępniania materiału.